Witamy Was w studiu dwadzieścia F M.
Przez najbliższe kilka dni z Trzebnicy relacje wideo prowadzić będą dla Was Ola
i Maciek. dwudzieste Salwatoriańskie Forum Młodych rozpocznie się już szóstego lipca w Dobroszycach pod Wrocławiem.
Zgromadzi ono ponad trzystu uczestników. Do takiego wydarzenia potrzebne są długie przygotowania. Dlatego już dziś grupa ponad dwudziestu osób z całej Polski rozpoczęła pracę nad projektowaniem, planowaniem całego forum.
Poradnik przyszłego forumowicza.
W kilku kolejnych relacjach wideo postaramy się przypomnieć Wam, czego nie możecie zapomnieć z domu, wyjeżdżając na forum.
Konieczne będą karimaty, oraz Pismo Święte.
śpiwory
Lista kolejnych rzeczy już jutro.
Wiadomość z ostatniej chwili.
Nasz animator Albert obchodzi dzisiaj osiemnaste urodziny.
Niestety nie może tu być z nami, więc życzymy mu wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia i liczymy na szybkie spotkanie z nim.
Albercie, pozdrawiamy w imieniu wszystkich zgromadzonych.